W ogóle nie możecie tego opublikować. I głos dodatkowy, no.
Bicik.
<laughs>
Ma się jeszcze ten okres osiemnastu miesięcy
Przynajmniej dziesięć tysięcy złotych. Skarbnica produktów różnych e, takich. Czyli dlaczego warto? Mhm.
na to, żeby to jeszcze było tajemnicą. Cześć, z tej strony Jolka i Dawid, witajcie na kanale Wynalazca T V i dzisiaj zapraszamy Was na krótkie Q and A o wdrożeniu produktów na rynek.
Cześć.
Zapraszamy! Na samym początku chcieliśmy przypomnieć Wam o tym, żebyście subskrybowali nasz kanał.
Tak jest.
Wiemy, że oglądacie, nie subskrybujecie, więc przycisk na dole.
Nie wolno.
Wciśnijcie też dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o naszych nowych filmach.
Tak trzeba.
<laughs>
<laughs> Jak jakiś raper. <laughs> Gdzie wiesz, ty tak dajesz, a ja tak tyryry.
A ja jakby za dużo kawy wypiła, nie?
Nie, ja robię ten taki głos dodatkowy.
Bicik.
No.
Aha, aha.
<laughs> No ale wracając, czyli subskrybujcie, za dwa, jak będziemy mieć dwa tysiące subskrybentów, to robimy prototyp ciekawego urządzenia, w którym będzie jedna osoba <laughs> do nas sobie siedzieć i ma przejechać wtedy rundkę po, po całym Rzeszowie.
Aha, aha. Myślę, że to będzie podróż kołem.
No, ja też tak myślę. Dobra, no to wracamy do odcinka.
Na samym początku zadam Ci pytanie, jak wdraża się produkt i od czego zacząć, żeby wdrożyć go?
No to wiadomo, że trzeba mieć jakiś pomysł, nie? Na ten produkt i tutaj bardzo dużo zależy od osoby, która ten produkt wymyśliła, czy jest to koncepcja, czy to już jest prototyp, czy tam już, no zależy jak ten, ta koncepcja wy, wyewoluowała. No i moim zdaniem na początku warto jest zweryfikować rynek, tylko że trzeba to robić w sposób ostrożny, bo jeżeli byście chcieli w przyszłości chronić ten produkt, no to nie możecie tego opublikować w taki sposób typu w ogóle nie możecie tego opublikować. Może nie będę wchodził w szczegóły. Więc trzeba to bardzo mocno przemyśleć, jak to zrobić. No to są sprytne y, sposoby, ale to już taka wewnętrzna nasza y, praktyka. Y, no i co? No i później, jeżeli mamy ten rynek w miarę zweryfikowany, albo na przykład sami się też znamy na danym rynku, widzimy, że tego faktycznie nie ma i my byśmy tego potrzebowali w danej branży, no to możemy przejść do kolejnego etapu, którym jest y, na przykład badanie patentowe, czyli wtedy sprawdzamy, czy możesz w ogóle wdrożyć ten produkt na rynek, czy ewentualnie możesz go sobie ochronić. To są takie dwa pytania, one są może podobne, ale tak naprawdę to są dwa różne zagadnienia. No i jeżeli już wiemy, że możemy to wdrożyć, czy możemy to ochronić, no to albo robimy prototyp i sobie to dopracowujemy po prostu tak, żeby to w miarę działało, albo robimy zgłoszenie patentowe, zgłaszamy to do urzędu, no i w zasadzie wtedy robimy ten prototyp i gdzieś tam sobie to już przygotowujemy pod wdrożenie.
No tak, bo jak już zrobimy zgłoszenie patentowe, to już wtedy jakby możemy też według siebie publikować to.
Mhm. No tak, znaczy co?
To już jakby nie, nie jest już taką tajemnicą, że jeżeli komuś o tym powiesz, komuś pokażesz, no to już tego nie ochronisz, bo jak masz zgłoszenie, to już jakby można sobie pokazywać, tylko że ma się jeszcze ten okres osiemnastu miesięcy na to, żeby to jeszcze było tajemnicą, więc nie zawsze warto od razu mówić o tym, że się coś już zgłosiło do ochrony.
No. Tak, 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 no. Już można. Mhm. Tak, właśnie ten okres z osiemnastu miesięcy można wykorzystać do takich tajnych prac badawczych jeszcze nad tym projektem, mhm. żeby na przykład konkurencja jeszcze nie widziała, co, nad czym wy pracujecie. Urząd Patentowy tego nie publikuje, więc jakby tu sobie można tą, tą tajemnicę zachowywać jeszcze. Ale co do zasady można to już od razu też na drugi dzień w zasadzie wypuścić w internet. I właśnie tutaj jest taka ważna kwestia, przy okazji wychodzi, bo dużo osób myśli, że trzeba czekać na patent, że to jest tam dwa lata, trzy lata się na to czeka. No bo się czeka faktycznie, ale w zasadzie można to już wdrażać od razu, nie? Na drugi dzień. No i co, jeżeli mamy to zgłoszenie, czy mamy ten prototyp, już wersję załóżmy przedprodukcyjną, przygotowujemy się do produkcji seryjnej, czyli innymi słowy mamy już produkt, który jest gotowy do, do sprzedaży, no to warto też jeszcze przy okazji projektowania, to też warto przeanalizować, ale no prawdopodobnie certyfikacja C E albo jakieś inne takie dokumenty prawne yy, mogą się przydać, no i w zasadzie dopiero wtedy możemy ten produkt yy, sprzedawać. Tak więc w praktyce droga od pomysłu do wdrożenia przy produktach to nie zawsze jest yy, kilka dni, to jest raczej kilka miesięcy.
To teraz pytanie odnośnie tej certyfikacji C E. Czy każdy produkt musi mieć certyfikację, czy jakoś rozróżnia się to, który produkt powinien mieć, a który nie musi mieć?
Mhm. Wiesz co, no to nie każdy produkt na pewno musi mieć tę certyfikację. Jeżeli macie w produkcie elektronikę, to najprawdopodobniej tutaj trzeba będzie mieć tą certyfikację. To nie jest też tak, że tej certyfikacji się y, udziela, jakby instytucja Ci to, to udziela, tylko Ty jako producent oświadczasz, że to jest zgodne z normami unijnymi, no i wtedy sobie dajesz sam znak C E. Tylko żeby to zrobić, no to musisz mieć trochę papierów, e, między innymi instrukcje, jakieś karty materiałowe, różne takie, takie rzeczy się do tego robi. No i właśnie przy elektronice to są takie badania właśnie związane z elektromagnetycznością, czy tam przenikania, są zakłócenia i tak dalej, przepięcia, czy się to spali, czy się nie spali. W zabawkach też są inne takie tematy związane pod C E, gdzie na przykład sprawdza się, czy dziecko nie połknie tej zabawki, nie, w zależności od tego, do, jak, dla jakiego dziecka to jest dedykowane. Też ważne przy produktach, przy okazji C E, no to właśnie są te oznaczenia na produkcie, nie? I to wszystko trzeba mieć już w zasadzie w miarę, znaczy nie w miarę, to musi być przemyślane po prostu, co się wdraża i co wymaga.
No ale też powiedzmy o tym, że są specjaliści, którym można zlecić stworzenie takiej, takiego certyfikatu C E do konkretnego produktu.
Tak, jasne, jasne, jasne. Tak, tak. Tak. No my oczywiście tutaj y, sami nie mamy też tej wiedzy, tylko też korzystamy ze swoich sprawdzonych podwykonawców, którzy właśnie nam certyfika- certyfikują różne wyroby. Nam, mam na myśli y, klientom czy wspólnikom, który, z którymi wdrażamy y, wynalazki.
E, dobra, no to wróćmy do wdrożenia samego w sobie. Jak długo trwa ten proces? To jest chyba takie pytanie, które każdego nurtuje.
Mhm. No to, to oczywiście zależy, jaki to jest produkt, ale tak jak mówię, to nie jest kilka dni, żeby wdrożyć produkt na rynek, bo jak sami widzicie, tych etapów jest naprawdę sporo, zarówno od strony prawnej, technicznej, no jakiejś tam innej już związanej ze specyfiką danej branży. Ja bym powiedział, że to jest przynajmniej pół roku, ale zdarza się, że to nawet kilka lat trwa, bo też jeszcze musicie wziąć pod uwagę to, ile wy sami macie czasu na to, żeby poświęcić produkt. Bardzo często Opóźnienie projektu jest związane głównie z wynalazcą, czyli że on na przykład, nie wiem, nie zrobi prototypu, bo ma jeszcze swoją pracę, nie wiem, jest zmęczony po tej pracy, nie zrobi, to się tak przeciąga, przeciąga, albo środków zabrakło nagle, tak, na jakiś tam etap, bo się okazuje nagle, bo nie było wcześniej analizy zrobionej, że certyfikacja to jest koszt na przykład czterdzieści tysięcy złotych dla tego typu wyrobu, nie?
Mhm. Czyli jakby warto też na samym początku, zanim zacznie się tą drogę y, wdrożeniową, y, przeliczyć wszystko dokładnie, zorientować się.
Możliwe, możliwie dokładnie, no.
Mhm. Znaczy, no wiadomo, zawsze zdarzają się jakieś tam obsuwy, no bo nie da się co do grosza wyliczyć, ale y, po prostu przynajmniej zrobić to.
Mhm. No tak, wiesz co, bo tutaj e, ja o tym akurat nie powiedziałem na początku, ale faktycznie tutaj masz rację, że taką analizę kosztową też na początku się przeprowadza, żeby zobaczyć po pierwsze, czy dany wyrób po jego wyprodukowaniu będzie w zasięgu portfela klienta docelowego, najczęściej detalicznego, czy, czy nie.
Mhm.
No i właśnie sobie też analizujemy też ewentualnie, jakie są koszty w ogóle przygotowania do produkcji, bo może być kilka części plastikowych, które trzeba wykonać z form wtryskowych, no bo inaczej to będzie za drogie właśnie dla klienta.
Mhm.
No ale się może okazać, że taka forma wtryskowa jedna to jest koszt na przykład przynajmniej dziesięć tysięcy złotych i załóżmy, że jak mamy już trzy cztery, to jest już czterdzieści tysięcy złotych.
Mhm.
No nie każdy ma taki budżet, żeby sobie na pstryknięcie palca wydać.
Mhm. No tak.
A jeszcze nie mówię o tym, że trzeba zamówić najczęściej ilość w tysiącach, żeby w ogóle firma wzięła takie zamówienie.
No, to już takie grube rzeczy, nie? Dobra, no to teraz tak bardziej od prawnej strony. Dlaczego warto chronić swoje pomysły na produkty yy, i tymi patentami, wzorami użytkowymi, wzorami przemysłowymi, czy nawet znakiem towarowym?
Mhm. Czyli dlaczego warto? Dlatego, że po prostu macie zabezpieczenie przed konkurencją. Pytanie, czy zawsze warto? Moim zdaniem nie zawsze warto, natomiast jest to rzecz, która na pewno Wam pomoże na przykład w zdobyciu dofinansowania, przekonaniu inwestora, to tak na starcie. Później zawsze macie zabezpieczenie przed tą konkurencją, że jak zrobicie w końcu ten wyrób i konkurent się pojawi, to zawsze możecie go przestraszyć. W najgorszym wypadku pójść do sądu, no i ewentualnie te zyski, które on, je, on po prostu sobie zarobił na tym waszym pomyśle, sobie przygarnąć. To jest oczywiście trudne, to jest też kosztowne, więc pod tym kątem no, trzeba o tym też pamiętać, nie?
Mhm. Ale też trzeba wspomnieć o tym, że jeżeli Wy chcecie wdrożyć jakiś produkt na rynek i nie macie ochrony na ten produkt i nie macie zrobionych badań, czy czegoś takiego już nie ma, czy nie naruszycie kogoś wdrażając to, to ktoś może Wam zająć cały magazyn towaru i nie będziecie mogli tego już sprzedać, nie?
Mhm. No tak, tak. No jest takie narzędzie.
Więc to też jest ważne, że jeżeli y, macie zamiar coś wdrożyć, to żeby sprawdzić dokładnie, czy nie naruszycie, bo to są ogromne koszty.
No, no. Mhm. Tak, no to się tak zdarza, że się tak czasem firmę y, można przekręcić właśnie przez taki y, zabieg, że mm, jeżeli ktoś kogoś narusza, wysyła się do niego list ostrzegawczy, a on dalej narusza, no to wtedy można wejść od razu y, przed rozpoczęciem takiej tej rozprawy. Są takie narzędzia prawne, które pozwalają zabezpieczyć przez komornika magazyny, ma-, maszyny, które wytwarzają ten naruszający wyrób. No i firma stoi do zakończenia sprawy, nie? E, oczywiście zakładając, że się faktycznie naruszyło, no to jest mm, powiedzmy przewalone, tak? Ale jeżeli to było coś takiego, że zablokowali mnie, a sąd powie, że no w sumie to nie naruszacie, no to wtedy ty w drugą stronę zaatakujesz, że z-, sprzerwałeś mi biznes, odszkodowanie i tak dalej, nie?
O odszkodowanie, nie?
Trzeba także to jest miecz obosieczny, trzeba z niego umiejętnie korzystać i być taki na dziewięćdziesiąt procent przynajmniej pewnym, że, że się to ogarnie, że się wygra, nie?
Że się kogoś, no. Mhm. No ale warto wiedzieć, że, że po prostu y, tak może być, nie?
Tak, tak, no.
E, no i ostatnie pytanie, takie już na koniec, to y, w jakich miejscach szukać, czy pomysł, na który wpadliśmy, na produkt, jest już wdrożony?
E, no to wdrożone, no to słuchajcie, no to najczęściej AliExpress, Alibaba, tam jest Amazon, tam te takie trzy portale to jest, to są liderzy.
Amazon. Skarbnica wiedzy.
<laughs> Tak, to jest skarbnica wiedzy, skarbnica produktów, różnych, e, takich inspiracji, e, dla, dla wynalazców, e, ale właśnie tam możecie zobaczyć, czy to, co wy sobie wymyśliliście dzisiaj, czy tego czasem nie ma, nie? Jeżeli, jeżeli mówimy o takich produktach bardziej komercyjnych, wiadomo, takie co ty, ja możemy używać tego, to nie jest jakby branży, to jest dla normalnego konsumenta, tak sobie to nazwijmy. Natomiast jeżeli już mówimy o specjalistycznych rzeczach, no to tutaj specjalistyczne na pewno sklepy internetowe, e, jakieś targi, tak, żeby sobie zobaczyć właśnie, co tam firmy prezentują na tych targach, wejść sobie w te firmy, które mają największe stoiska, bo oni najwięcej produktów prawdopodobnie mają. E, no i w zasadzie tyle, tak, bo to postawiłaś pytanie, jak sprawdzić wdrożony.
O produkt już gotowy. Mhm.
No, także to trzeba sprawdzać Google i tak dalej, nie? Jeszcze oczywiście.
No bo jeżeli chodzi o sam pomysł i sprawdzenie, czy ktoś inny na to nie wpadł, no to już wcześniej powiedzieliśmy o tym, że badania patentowe, tak.
Badania patentowe, tak. To jest co innego, y, bo słuchajcie, jak są pomysły wdrożone, to tak się mówi, że około jeden promil patentów na świecie to jest wdrożone, a całe dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć promili to jest nie wiadomo co, tak? To jest gdzieś tam tajemnica, ktoś sobie trzyma taki patent, czeka, tak zwany troll patentowy, czeka na naruszenie właśnie, żeby wysłać list. E, no to są różne sytuacje. Albo się nie udało, tak? Po prostu. Przez te rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej.
Mhm. No to podsumowując, to yy, wdrożenie jest trudnym procesem, czasochłonnym.
Bardzo.
Yy, trzeba się do tego przygotować odpowiednio, trzeba yy, w pierwszym momencie podjąć odpowiednie kroki, żeby nie rzucać się od razu na gorąco, na głęboką wodę, bo może się okazać, że czas, który poświęcimy i pieniądze, które wydamy, będzie stracony.
Mhm.
No i co, chcesz coś jeszcze dodać, tak, na koniec sam?
Mm, mogę tak jeszcze zakończyć pesymistycznie, że to wdrożenie, choć jest skomplikowane, to tak naprawdę jest chyba najprostsze, bo można to zlecić. Zlecasz formę wtryskową, zlecasz certyfikację, nie wiem, zlecasz, żeby ci ktoś patent napisał i inne takie rzeczy. Najtrudniej jest sprzedać. <laughs> I to jest już proces, który wymaga dużo myślenia, jakiegoś zaplanowania, świetnych materiałów, tym bardziej jak mówimy o wynalazkach, które mają zmienić czyjeś przyzwyczajenia, to wiesz, marketing, także no to jest trudny proces, edukacja klienta, jakieś próby i tak dalej, nie?
Mhm.
Także to jest w sumie najtrudniejsze z tego wszystkiego.
No to ja zakończę optymistycznie, <laughs> żeby nie było tak <laughs> dołująco na sam koniec. Jeżeli macie pomysły na jakieś ciekawe produkty i potrzebujecie pomocy we wdrożeniu, w ochronie, po prostu chcecie się skonsultować, co zrobić dalej, od czego zacząć, to zapraszamy Was do kontaktu. Mail będzie w opisie po, pod tym filmem. Przypominamy o tym, żeby subskrybować nasz kanał, żebyście dawali łapki w górę i komentowali.
Tak jest, jak się podobało, to dawajcie.
Jeżeli uważacie, że ta wiedza będzie przydatna dla kogoś z Waszych bliskich albo znajomych, to możecie udostępnić ten film. Będzie nam bardzo miło. Zapraszamy do oglądania innych filmów, troszeczkę śmieszn- bardziej śmiesznych, troszeczkę bardziej merytorycznych. I co? Do zobaczenia.
No i tyle. Wdrażajcie produkty, bo plus jest tego taki, że się na tym dobrze też zarabia.
Cześć!
<laughs> Cześć!
<laughs>